Długą i na pewno uciążliwą podróż musiała odbyć królowa Makeda z królestwa Saby, aby przybyć do Salomona i posłuchać jego mądrości. Ale na pewno wiele słyszała o jego zdolnościach, na pewno wiele słyszała o jego talentach i stwierdziła, że warto, warto w tak niekomfortowej sytuacji odbyć podróż po to, żeby spotkać się z tym człowiekiem, zadać nurtujące ją pytania, posłuchać mądrych odpowiedzi. Na pewno było warto, choć podróż w jedną i w drugą stronę musiała być męcząca. Ale spotkanie z mądrością, spotkanie z mądrym człowiekiem, uzyskanie odpowiedzi na bardzo ważne, życiowe, kluczowe pytania na pewno było warto. Również na pewno zdziwieni byli Niniwici, że długą drogę musiał przebyć Jonasz, aby przybyć do nich i przemierzać miasto przez trzy dni, głosząc im nawrócenie i zachętę do pokuty. Mogłoby się wydawać, że ten obcy człowiek jest tu jakimś agresorem. Mogłoby się wydawać, że ten obcy człowiek przychodzi tutaj teraz, żeby nas obrażać. Ale musieli schować swoją dumę do kieszeni i pomyśleć sobie, dlaczego on tutaj przychodzi i woła, że jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Przecież gdyby Bóg był zły i gdyby chciał zniszczyć tą Niniwę, to by nie wysyłał swojego proroka, Jonasz by nic nie musiał mówić. Po prostu deszcz ognia i siarki spadłby na Niniwę, tak jak kiedyś na Sodomę i Gomorę, i wszystko by się skończyło. Zobaczyli w tym Jonaszu przemierzającym ich miasto wybawienie i ratunek i się nawrócili. Dzisiaj do tych obrazów biblijnych, do tych wydarzeń nawiązuje Jezus Chrystus i mówi: popatrzcie na tamtych ludzi. Popatrzcie na królową Saby, popatrzcie na mieszkańców Niniwy. Oni potrafili rozpoznać znaki czasu. Oni potrafili dokonać pewnego wysiłku, żeby w jednym momencie się nawrócić, w innym, żeby uzyskać odpowiedzi na nurtujące pytania. A tutaj przed wami stoję ja, ktoś więcej niż Salomon, ktoś więcej niż Jonasz. A wy ciągle pytacie, ciągle chcecie coś więcej. Nie ma już nic więcej. Ja, Jezus, Syn Boży, jestem wcielonym mądrością. Ja, Syn Boży, jestem wcielonym miłosierdziem i miłością. Dlatego stoję tutaj przed wami. Ile będziecie prosić i wołać o kolejny znak? Mocne są te słowa Chrystusa, że jest to plemię przewrotne.
Na szczęście Bóg jest miłosierny i daje nam kolejny znak. Tym znakiem jest znak krzyża, czyli podjęcie przez Chrystusa męki, potem pozwolenie na to, aby ci mali, słabi ludzie Go zabili, a potem największy znak, czyli zmartwychwstanie. Chrystus mówi dzisiaj, owszem, jest to plemię przewrotne i cały czas chce jakiegoś nowego znaku, ale jeszcze wyjdę im naprzeciw. Ten jeden ostateczny znak chciałbym dać. Znak mojej męki, śmierci i zmartwychwstania. Dlatego święty Paweł później może iść i głosić, może mówić, że jest to Ewangelia o Synu pochodzącym według ciała z rodu Dawida, a ustanowionym według Ducha Świętości przez powstanie z martwych, pełnym mocy Synem Bożym, o Jezusie Chrystusie Panu naszym. Paweł również po długiej drodze to rozpoznał i teraz długą drogę przemierza, aby to głosić. Nie należy do tych, którzy są przewrotni, ale należy do tych prostaczków, do tych, którym Bóg objawił Królestwo Boże. Obyśmy dzisiaj my znaleźli się w tej grupie. Nie musieli szukać i podróżować tak daleko jak królowa Saby. Byśmy zobaczyli, że tu pośród nas jest już mądrość wcielona, jest Jezus Chrystus, jest miłość wcielona, Jezus Chrystus. Nie pytajmy o kolejny znak, nie szukajmy kolejnego znaku. Zobaczmy już to, co Bóg nam dał. A dał wszystko, co mógł, dał wszystko, co miał, dał swojego Syna, aby tutaj na ziemi stał się człowiekiem, aby nas zbawił, aby nas odkupił. Mamy już to szczęście pośród nas. Chwyćmy się dzisiaj Jezusa Chrystusa, pozwólmy się zaprowadzić, pozwólmy się poprowadzić, pozwólmy się obdarować tym szczęściem.